Witajcie w naszej kolejnej analizie. Dzisiaj bierzemy na warsztat, powiedziałbym, całkiem obszerny przewodnik I B M Power Virtualization Best Practices Guide.
Tak, kawał solidnej dokumentacji.
Dokładnie. A naszym celem jest wyciągnąć z niego takie, wiesz, najbardziej praktyczne wskazówki, jak optymalizować wirtualizację na I B M Power.
Mhm.
Skupimy się na tym, co faktycznie pomaga zarządzać tymi partycjami logicznymi, L P A R-ami, żeby działały jak najlepiej.
No właśnie, ten przewodnik jest pełen technicznych detali, ale my spróbujemy się skupić na tych e, praktycznych aspektach. Konfiguracja, zarządzanie, to, co ma realny wpływ na wydajność. Może zacznijmy od podstaw. Wirtualne procesory.
Świetny pomysł. No to powiedz, co to właściwie jest ten wirtualny procesor V P w świecie PowerVM? To jest po prostu, nie wiem, kawałek fizycznego rdzenia.
W pewnym sensie tak, ale ym, no właśnie, diabeł tkwi w szczegółach. Y, Hypervisor PowerVM, czyli P Y P, dzieli czas pracy fizycznych rdzeni na takie malutkie okienka czasowe. Domyślnie to jest dziesięć milisekund.
Okej.
I te okienka przydziela wirtualnym procesorom różnych partycji, tych współdzielonych S P L parów.
Rozumiem.
I teraz ważne są dwa typy partycji. Capped, czyli ograniczone, one nigdy nie dostaną więcej mocy, niż mają gwarantowane w swoim y, entitlement.
A te drugie?
A te drugie, i chyba częściej spotykane, to uncapped. One mogą dynamicznie brać więcej mocy obliczeniowej, jeśli tylko coś wolnego jest w puli.
Aha. No dobrze, a co je w takim razie ogranicza? Skoro mogą brać więcej, to czy zawsze dostaną tyle, ile im potrzeba?
No właśnie, nie zawsze. Są trzy główne ograniczenia. Po pierwsze, ile mają skonfigurowanych V P. Jak partycja ma powiedzmy cztery V P, to nawet jakby potrzebowała mocy sześciu rdzeni i te sześć byłoby wolnych, to i tak użyje maksymalnie cztery.
Rozumiem. A drugie?
Drugie to po prostu dostępność wolnych zasobów w puli. Musi być fizycznie wolna moc.
Logiczne.
I trzecie to są ustawienia samej puli współdzielonej. Co ważne, liczbę tych V P można zmieniać w locie przez H M C. Dynamicznie.
Skoro można je dodawać, to od razu ciśnie się pytanie, ile ich ustawić? Przewodnik, jak wspomniałeś, ostrzega. Więcej nie zawsze znaczy lepiej.
Tak, i to jest kluczowa zasada, naprawdę łatwo o niej zapomnieć. Liczba V P na jedną partycję L P A R generalnie nie powinna być większa niż liczba fizycznych rdzeni w całej maszynie albo w tej konkretnej puli, jeśli jej używamy.
Dlaczego?
Bo te nadmiarowe V P niczego nie przyspieszają, one tylko generują dodatkową robotę dla hyperwizora, musi nimi zarządzać, przełączać kontekst.
To może paradoksalnie spowolnić działanie partycji.
Czyli mniej może znaczyć więcej wydajności?
Czasami tak.
A jak do tego wszystkiego ma się ten entitlement, o którym wspomniałaś?
Entitlement to jest ta gwarantowana minimalna moc obliczeniowa. Taki pewniak, który partycja ma zawsze do dyspozycji, nikt jej tego nie zabierze.
Okej.
Partycja uncapped może dostać więcej, te nadmiarowe cykle, ale one nie są gwarantowane. Mogą zostać jej odebrane, jeśli inna partycja będzie pilnie potrzebować swojego entitlementu.
Aha.
Dlatego dobra praktyka mówi, że suma entitlementów wszystkich partycji w puli powinna być, no powiedzmy, zbliżona do całkowitej mocy tej puli. Chyba że wiemy, że partycje często nic nie robią.
A dlaczego to jest dobra praktyka?
Bo to ułatwia hypervisorowi zadanie. Może wtedy lepiej zoptymalizować rozmieszczenie zasobów, czyli to słynne powinowactwo, affinity, pamięć blisko procesora i tak dalej.
Czyli taka praktyczna rada dla adminów: ustawiać entitlement blisko średniego zużycia C P U przez daną partycję.
Dokładnie tak. Średnie zapotrzebowanie pokrywamy z entitlementu, a jakieś nagłe piki, szczyty obciążenia niech obsłuży mechanizm uncapped.
Mhm.
Jest tu jeszcze jeden ciekawy myk. Jeśli mamy na jednej maszynie środowiska produkcyjne i powiedzmy testowe.
Co często się zdarza?
No właśnie. To tym produkcyjnym warto dać trochę wyższy entitlement i większą wagę dla zasobów uncapped. Dostaną wtedy priorytet i lepsze affinity, nawet jeśli te testowe będą miały przez to trochę mniej.
To ma sens. A kiedy w takim razie powinniśmy realnie pomyśleć o dodaniu kolejnego V P U do partycji?
Głównie wtedy, gdy widzimy, że partycja uncapped ciągle pracuje na granicy swoich możliwości, to znaczy wykorzystuje blisko sto procent mocy swoich aktualnych V P i jednocześnie wiemy, że w puli są jeszcze wolne zasoby.
Czyli jak systematycznie dobija do sufitu.
Tak, ale jeśli widzimy, że partycja rzadko kiedy przekracza powiedzmy pięćdziesiąt procent wykorzystania swoich V P, to dodawanie kolejnych jest raczej bez sensu. Może tylko pogorszyć sprawę przez ten narzut na zarządzanie.
Okej, przejdźmy może teraz do systemów operacyjnych. A I X ma coś, co nazywa się processor folding. Brzmi intrygująco. Co to jest?
To jest część mechanizmu V P M, czyli Virtual Processor Management w A I X. W skrócie, system operacyjny sam dynamicznie decyduje, ile z tych wirtualnych procesorów, które ma przypisane, jest w danym momencie aktywnych.
Sam decyduje?
Tak, monitoruje sobie obciążenie i jak ono spada, to składa, czyli deaktywuje część V P. A jak rośnie, to rozkłada, czyli aktywuje kolejne. Zwykle stara się trzymać taki mały zapas, około dwadzieścia procent aktywnych V P, ponad to, co aktualnie potrzebuje.
Ale po co?
Jaki jest cel usypiania własnych procesorów przez system?
No i tu dochodzimy do sedna sprytu tej platformy. Utrzymując aktywnymi tylko te V P, które są naprawdę potrzebne, plus ten mały zapas, A X pomaga hypervisorowi, czyli V P, w utrzymaniu dobrego powinowactwa, czyli affinity.
Aha.
Pomyśl, masz partycję z dziesięciu V P, ale realnie potrzebuje mocy czterech rdzeni. V P M aktywuje powiedzmy pięć V P. Hypervisorowi jest wtedy dużo łatwiej umieścić te pięć V P fizycznie blisko pamięci tej partycji, na jej rdzeniach domowych.
Rozumiem. Jakoś na to wpłynąć? Dostroić to?
Tak, jest taki parametr V P M X V C P U S w narzędziu Schedo. Pozwala on aktywować dodatkowe V P ponad te, które V P M normalnie by aktywował.
Czyli można go zmusić do szybszej reakcji.
Trochę tak. To może przyspieszyć reakcję na nagły wzrost obciążenia, ale trzeba uważać. Zbyt agresywne ustawienie może właśnie zepsuć to affinity, o które V P M tak fajnie dba.
Jasne. A X ma też różne tryby S M T, czyli Simultaneous Multithreading. Jak to wpływa na wydajność?
Tutaj mamy parametr V P M Throughput Mode. On pozwala wybrać strategię. Mamy tryb Raw Throughput i różne warianty Scaled Throughput.
Czym się różnią?
Raw najpierw rozkłada pracę na główne wątki różnych fizycznych rdzeni, zanim zacznie mocno korzystać z pozostałych wątków S M T na tych rdzeniach. Scaled robi na odwrót, stara się najpierw zapchać wszystkie dostępne wątki S M T, na przykład dwa, cztery albo osiem, na jednym rdzeniu, zanim w ogóle aktywuje kolejny rdzeń.
I co to oznacza w praktyce dla administratora? Który tryb wybrać?
Scaled Throughput może sprawić, że do obsłużenia danego obciążenia wystarczy mniej aktywnych rdzeni. To może obniżyć zużycie mocy obliczeniowej przez partycję, co jest fajne, jak mamy dużo partycji na maszynie.
Ale jest jakiś haczyk?
Tak, może się to odbyć kosztem czystej przepustowości, czyli throughputu, albo czasu odpowiedzi pojedynczej aplikacji. Dlatego na przykład krytyczne bazy danych często lepiej działają w trybie R A W.
Czyli co, testować?
Zdecydowanie. Najlepiej przetestować na środowiskach deweloperskich albo testowych. Dobra wiadomość jest taka, że tę zmianę można zrobić dynamicznie, bez restartu partycji.
A jak to wygląda w I B M i? Czy ten system ma podobne mechanizmy? V P, S M T.
I B M i domyślnie jest nastawiony na maksymalną przepustowość. Stara się używać najwyższego dostępnego trybu S M T, na przykład S M T osiem, żeby wycisnąć jak najwięcej przy dużym obciążeniu.
Ale można to zmienić.
Tak, można. Jest wartość systemowa Q P R C M L T L S K, Albo można użyć A P I, żeby ograniczyć S M T, a nawet je wyłączyć. Co ciekawe, jego strategia przydziału pracy, dispatcher, jest taka trochę konserwatywna.
To znaczy?
Najpierw stara się w pełni wykorzystać gwarantowany entitlement, upychając pracę na jak najmniejszej liczbie V P. Dopiero jak entitlement jest wykorzystany, zaczyna ostrożnie sięgać po dodatkowe V P, żeby obsłużyć moc uncapped.
A czy I B M i też ma ten processor folding jak A X?
Tak, mam. Działa bardzo podobnie. Dynamicznie zarządza liczbą aktywnych V P, żeby poprawić efektywność i affinity. Domyślnie jest włączony dla partycji współdzielonych.
A dla dedykowanych?
Na nowszych wersjach Power i I B M i, od Power dziesięć chyba, także dla dedykowanych, jeśli używają trybu oszczędzania energii albo współdzielą procesory, donating. Można tym też sterować przez A P I, ale uwaga, zmiany nie przetrwają restartu partycji, czyli I P L. Trzeba je ustawiać ponownie.
Okej, zmieńmy trochę temat. Pamięć. Przewodnik wspomina o tablicy stronik L P R, czyli Hardware Page Table, H P T. Dlaczego jej rozmiar jest taki ważny?
H P T to jest taka specjalna struktura w pamięci RAM serwera. Sprzęt używa jej do tłumaczenia adresów wirtualnych, których używa system operacyjny w partycji, na fizyczne adresy w pamięci RAM.
Rozumiem.
A teraz kluczowa sprawa. Rozmiar tej tablicy H P T zależy od maksymalnej pamięci, jaką zdefiniowaliśmy dla L P A R-a, a nie od tego, ile pamięci on faktycznie w danym momencie używa.
Aha. Czyli jak ustawię L P R-owi maksymalnie jeden terabajt RAM, a on używa tylko sto gigabajtów?
To i tak system rezerwuje na stałe w fizycznej pamięci RAM miejsce na H P T obliczone dla tego jednego terabajta. W przypadku tradycyjnej haszowanej H P T, używanej przez A X, I B M i czy V I O S, to może być całkiem sporo, kilka, a nawet kilkanaście gigabajtów zmarnowanej pamięci.
O kurczę. Czyli lepiej nie ustawiać tej maksymalnej pamięci tak na zapas?
Dokładnie. Szczególnie w A X i I B M i. Trzeba znaleźć jakiś złoty środek. Zbyt mała H P T to ryzyko większej liczby błędów translacji, ale za duża to marnotrawstwo ramu i potencjalnie, minimalnie, ale jednak wolniejszy proces samej translacji.
A czy Linux też ma ten problem?
Tutaj jest ciekawie. Od Power dziesięć Linux domyślnie używa innego formatu H P T, tak zwanego drzewa radixowego, Radix Tree. Ono jest dużo bardziej efektywne pod względem pamięci. Można ustawić znacznie mniejsze ratio, na przykład jeden pięćset dwanaście, bez straty wydajności.
Więc dla Linuxa ten problem jest znacznie mniejszy.
Dobrze wiedzieć. Porozmawiajmy teraz o tym, jak sam hypervisor decyduje, gdzie fizycznie umieścić zasoby danej partycji, jej procesory, jej pamięć. Czy on to robi losowo, czy jest w tym jakaś metoda?
Oczywiście, że jest metoda. Hypervisor ma cały zestaw reguł i priorytetów. Kiedy serwer startuje albo kiedy uruchamiamy optymalizację D P O, przydziela zasoby partycjom w konkretnej kolejności.
Jakiej?
Najpierw te, które mają specjalne wskazówki, czyli należą do grup Affinity, potem partycje z procesorami dedykowanymi, następnie partycje współdzielone, ale te z wyższą wagą uncapped, a na końcu według rozmiaru. Większe partycje mają pierwszeństwo?
Okej, a co do samego rozmieszczenia?
Dla każdej partycji hypervisor stara się zrobić wszystko, żeby jej procesory i pamięć były jak najbliżej siebie i jak najbliżej jej urządzeń I O. Ideał to wszystko na jednym chipie procesora.
A jak się nie da?
Jak się nie da na jednym chipie, to stara się zmieścić na jednej szufladzie, drawer albo modułu D C M. A jak i to niemożliwe, to stara się użyć jak najmniejszej liczby tych szuflad czy modułów, żeby minimalizować rozproszenie.
Jak my jako administratorzy możemy sprawdzić, czy mu się to udało? Czy nasza partycja jest dobrze umieszczona?
PowerVM ma taki wewnętrzny system punktacji powinowactwa, Affinity Scoring. Od zera do stu.
sto to ideał.
Dokładnie. sto punktów oznacza idealne dopasowanie. Na przykład partycja zmieściła się ze swoimi zasobami na jednym chipie i tam właśnie została umieszczona. Im niższy wynik, tym większe rozproszenie.
Czyli pamięć może być na jednym chipie, a procesory na innym.
Tak, y, i to może boleć, szczególnie aplikacje wrażliwe na opóźnienia w dostępie do pamięci, czyli te wrażliwe na efekty NUMA, Non-Uniform Memory Access. Y, Od Power jedenaście można nawet w H M C ustawić minimalny akceptowalny wynik Affinity dla danej partycji.
A co jeśli z biegiem czasu, po różnych zmianach w konfiguracji, to powinowactwo się nam pogorszy? Jak to można naprawić?
To jest bardzo częsty problem. Różne rekonfiguracje, restarty, operacje D L P A R, to wszystko może prowadzić do fragmentacji zasobów i pogorszenia Affinity. Można próbować ręcznie, wyłączyć L P A R, usunąć jej zasoby C P U i RAM, aktywować ponownie z profilem.
Ale to trochę kłopotliwe.
No właśnie. Dlatego jest lepsze narzędzie Dynamic Platform Optimizer, czyli D P O. To jest funkcja, którą uruchamiamy z konsoli H M C. Ona automatycznie próbuje przemeblować zasoby, głównie pamięć, aktywnych partycji, żeby poprawić ich wzajemne położenie i affinity.
Brzmi rewelacyjnie.
Czy są jakieś wady albo koszty używania D P O?
Owszem, są. Po pierwsze, D P O potrzebuje do pracy wolnej pamięci fizycznej, albo takiej zupełnie nielicencjonowanej, albo licencjonowanej, ale nie przypisanej do żadnej partycji. Im więcej tej wolnej pamięci, tym D P O działa szybciej i ma większe pole manewru.
Okej, to pierwsze. Coś jeszcze?
Po drugie, w trakcie działania D P O wydajność tych optymalizowanych partycji jest tymczasowo niższa, no bo ich pamięć jest fizycznie przenoszona w inne miejsce. To może trochę potrwać.
Rozumiem, trzeba to zaplanować.
I po trzecie, co ważne, po zakończeniu optymalizacji system operacyjny wewnątrz partycji musi się dowiedzieć o nowej topologii sprzętowej. Nowsze wersje A I X, V I O S i I B M zwykle radzą sobie z tym automatycznie, ale starsze systemy, a zwłaszcza, jak wspomina przewodnik, Linux, mogą wymagać restartu partycji, żeby w pełni skorzystać z efektów optymalizacji D P O.
A propos Linuxa, czy są jeszcze jakieś specyficzne dla niego pułapki albo wskazówki dotyczące optymalizacji, na przykład przy migracji L P M?
Tak, przewodnik zwraca uwagę, że Linux historycznie miewał problemy z dynamicznym dostosowaniem się do zmian w topologii NUMA po migracji L P M albo właśnie po D P O. Może się zdarzyć, że system operacyjny nadal myśli, że ma zasoby rozproszone na kilku węzłach, podczas gdy fizycznie hypervisor umieścił je już blisko siebie.
I co wtedy?
I ewentualnie rozważyć ich restart, jeśli wydajność nie jest zadowalająca. Generalnie im więcej mamy fizycznych zasobów na serwerze, nawet tych nielicencjonowanych, tym łatwiej hypervisorowi znaleźć dobre miejsce dla migrowanej partycji.
Czy są jeszcze jakieś inne, może bardziej zaawansowane techniki ręcznego wpływania na to, gdzie hypervisor umieści zasoby? Oprócz D P O?
Przewodnik wspomina głównie o dwóch. Pierwsza to Affinity Groups. Możemy przypisać partycjom przez H M C numery grup od jednego do dwustu pięćdziesięciu. Wyższy numer grupy oznacza wyższy priorytet przy tym początkowym przydziale zasobów, nadpisuje domyślną kolejność.
Okej. A druga?
Druga to atrybut profilu L P A R P A T U, który nazywa się L P A R Placement. Ustawienie go na wartość dwa mówi hypervisorowi: staraj się spakować zasoby tej partycji w jak najmniejszej liczbie domen sprzętowych czy chipów.
I to jest zawsze dobre.
Niekoniecznie. Może być korzystne dla małych partycji, ale dla dużych, które potrzebują zasobów z wielu miejsc, może czasem pogorszyć sprawę. Jest też nowsza wartość osiem dla tego atrybutu, ale ona tylko zmienia sposób liczenia affinity dla bazy in memory, nie wpływa na samo rozmieszczenie.
A co z planowaniem pod kątem wysokiej dostępności D R?
Czy Affinity ma tu znaczenie?
Oczywiście, że ma. Bardzo ważne jest, żeby te nasze zapasowe partycje na serwerze Disaster Recovery były tak umieszczone i miały odpowiednio ustawione entitlement, żeby po przełączeniu awaryjnym mogły od razu działać wydajnie, najlepiej w swoich dedykowanych domenach sprzętowych.
Jak to zapewnić?
Można próbować to wymusić, na przykład dając im bardzo wysoki entitlement albo duże wymagania pamięciowe. To zachęci hypervisora, żeby umieścił je w konkretnym miejscu, rezerwując dla nich zasoby. Podobnie przy planowanej ewakuacji serwera przez L P M. Migrowanie najważniejszych partycji jako pierwszych daje im większą szansę na złapanie dobrego affinity na serwerze docelowym.
No dobrze. Przejdźmy do nowości. Power eleven wprowadził coś, co nazywa się grupy zasobów, Resource Groups. Co to takiego?
To jest bardzo ciekawy i potencjalnie potężny mechanizm. Pozwala na taką twardą izolację fizycznych rdzeni procesora. Możemy podzielić wszystkie rdzenie w serwerze na logiczne grupy.
Okej.
I potem każdą partycję, czy to A X, I B M i, Linux czy BIOS, przypisujemy do jednej konkretnej grupy zasobów. I ta partycja może używać tylko i wyłącznie rdzeni należących do tej grupy.
O, to brzmi jak mocna izolacja. Jakie to daje korzyści?
Po pierwsze, lepszą izolację wydajnościową. Obciążenie w jednej grupie, nawet bardzo intensywne, nie zabiera cykli C P U partycjom w innej grupie. To poprawia przewidywalność, szczególnie dla partycji uncapped.
Co jeszcze?
Po drugie, może potencjalnie poprawić affinity, jeśli te grupy zdefiniujemy mądrze, na przykład wzdłuż granic sprzętowych, powiedzmy, grupa obejmująca wszystkie rdzenie jednego chipu.
Mhm.
Po trzecie, każda grupa zasobów ma swój własny, niezależny zestaw pul procesorów współdzielonych S P P. To daje dużo większą elastyczność w zarządzaniu licencjami albo w limitowaniu zasobów dla środowisk testowych czy deweloperskich.
Brzmi nieźle. Czy jest tu jakiś haczyk? E, Coś, o czym trzeba pamiętać?
Tak, jest jedna bardzo ważna rzecz. Grupy zasobów izolują rdzenie procesora, ale nie izolują pamięci.
Jak to?
No tak. Partycja przypisana do grupy zasobów, która obejmuje rdzenie tylko na chipie A, nadal może dostać pamięć fizyczną z chipa B, jeśli hypervisor uzna, że tam jest dla niej najlepsze miejsce albo że na chipie A już nie ma wystarczająco dużo wolnej pamięci.
Czyli izolacja nie jest pełna?
Nie na poziomie pamięci. Dlatego jeśli naprawdę zależy nam na absolutnie najlepszym affinity i izolacji NUMA, to najlepszą praktyką jest definiowanie grup zasobów na granicach chipów i dodatkowo pilnowanie, żeby suma maksymalnej pamięci wszystkich partycji w danej grupie nie przekraczała fizycznej pojemności pamięci na tych chipach.
Rozumiem. A jak tworzyć te grupy, żeby było dobrze? Jakaś kolejność?
Tak, e, zalecenie jest takie, żeby tworzyć grupy w kolejności ich ważności. Najważniejsza grupa jako pierwsza wtedy ma największą szansę dostać najlepsze, najbardziej optymalne rdzenie. Potem warto rozważyć użycie D P O, bo Optime teraz wspiera optymalizację w ramach grup, albo nawet restart serwera, żeby te zasoby się ładnie poukładały.
A przykłady zastosowań? Gdzie to się może przydać?
O, jest sporo możliwości. Izolacja różnych działów firmy, L O B, Line of Business. Izolacja środowisk produkcyjnych od testowych i deweloperskich. Grupowanie warstw aplikacji, na przykład bazy danych i serwera aplikacyjnego, w jednej grupie dla minimalizacji opóźnień między nimi. Albo tworzenie takich wirtualnych serwerów w ramach jednej fizycznej maszyny przy konsolidacji.
Okej. Zbliżamy się powoli do końca. Może jeszcze krótko o zarządzaniu energią i trybach zgodności procesora.
Jasne. I B M Energy Scale to mechanizm, który pozwala systemowi dynamicznie zarządzać częstotliwością pracy procesorów. Domyślny tryb Dynamic Performance generalnie utrzymuje wysoką częstotliwość, obniżając ją tylko wtedy, gdy system jest mało obciążony albo bezczynny.
A inne tryby?
Są też tryby bardziej agresywnego oszczędzania energii albo wręcz przeciwnie, tryb stałej maksymalnej wydajności, który utrzymuje najwyższą możliwą częstotliwość.
A tryby zgodności procesora, po co one są?
One są po to, żeby zapewnić, że starsze wersje systemów operacyjnych albo aplikacje będą działały poprawnie na nowszych generacjach procesorów Power. Każda nowa generacja, na przykład Power jedenaście, wspiera tryby zgodności z dwoma poprzednimi, czyli z Power dziesięć i Power dziewięć. Oczywiście najnowsze instrukcje procesora są dostępne tylko w trybie natywnym.
Jaka jest tu najlepsza praktyka, jeśli chodzi o ustawienie tego trybu?
Kluczowe jest to w środowiskach, gdzie mamy serwery różnych generacji i migrujemy między nimi partycje za pomocą L P M. Ustawienie default może czasem ograniczyć możliwości migracji. Dlatego jeśli zależy nam na elastyczności L P M, lepiej jest jawnie ustawić tryb zgodności na najniższy wspólny dla wszystkich serwerów w naszym klastrze migracyjnym. To zapewnia, że partycja będzie mogła wylądować na dowolnym z nich.
Dobrze. Podsumowując tę naszą, powiedziałbym, całkiem szczegółową analizę przewodnika I B M, optymalizacja wirtualizacji na PowerVM to jest, no, gra wielu czynników.
Zdecydowanie.
Liczba V P, entitlement, te mechanizmy w systemach operacyjnych jak folding czy tryby S M T, no i oczywiście fizyczne rozmieszczenie zasobów, dbanie o affinity. Wszystko się ze sobą łączy.
Mhm.
Narzędzia takie jak D P O, a teraz na Power jedenaście także grupy zasobów, dają naprawdę potężne możliwości, ale widać, że wymagają zrozumienia, jak działają i jakie mają konsekwencje.
Tak, zgadza się. Wydaje się, że takim kluczem jest znalezienie tej właściwej równowagi.
Między gwarancją zasobów, jaką daje entitlement, a elastycznością, którą daje tryb uncapped. A wszystko to przy stałej trosce o jak najlepsze powinowactwo, czyli affinity.
Czyli nie ma jednego uniwersalnego przepisu na sukces?
Absolutnie nie. Przewodnik jasno pokazuje, że optymalna konfiguracja zależy od konkretnych aplikacji, od ich wymagań, od priorytetów biznesowych, no i od samej architektury sprzętowej. Platforma ciągle ewoluuje, dając coraz bardziej zaawansowane narzędzia, jak właśnie te grupy zasobów, które pozwalają na jeszcze bardziej precyzyjną kontrolę i izolację.
I może na koniec taka myśl, trochę prowokacyjna, do rozważenia dla naszych słuchaczy. Mamy coraz inteligentniejsze narzędzia, które automatyzują optymalizację. D P O jest świetnym przykładem. Ale gdzie przebiega ta granica? Między zaufaniem do tej automatyzacji, a potrzebą takiego głębokiego, może nawet manualnego zrozumienia i dostrojenia systemu pod kątem specyfiki naszych własnych, unikalnych aplikacji.
To jest świetne pytanie.
Czy automatyzacja, która dąży do jakiegoś globalnego optimum dla całego serwera, zawsze znajdzie najlepsze rozwiązanie dla każdej, pojedynczej, krytycznej dla nas partycji? Czy czasem nie trzeba jej trochę pomóc albo skorygować?
Myślę, że to jest temat na zupełnie osobną dyskusję. Warto się nad tym zastanowić.